Cześć.
Już.
No, witajcie z tej strony. Zdzichamy.
Dzień dobry, z tej strony Zdzichu, a my jesteśmy właśnie na mapie Portal dwa. Jest z nami MIXEROWICZ, dzień dobry.
No, dzień dobry. No, widzicie, jak mnie koleżka wyręczał. Ho, ho, ho. Dobra, w każdym bądź razie gramy znowu w Portala Cooperation.
Oglądation, pornotation, yy, coś tam, coś tam, coś tam.
What?
Nic, nic.
Aha. Aha.
Lubię blaski.
I ten, y, kolejna jakaś mapka, nie wiem, o co chodzi.
A w ogóle dopiero sobie ją
Byś
No bo
włączyliśmy.
się udzielał przynajmniej trochę.
sprawdzam wszystkie przyciski.
To znaczy, żebyś mówił, że co ten przycisk robi, byś chociaż coś gadał.
O. No to ten przycisk chyba to robi.
No to, bo to jest X, spójrz. Tu jest X, a tu jest kwadrat.
No tylko, że jebnęli dziwnie.
Dlaczego jest? Co robi kwadrat?
Leży.
<laughs> Kostka. Wylatuje kostka.
Co jest do kwadrata?
<clears throat>
Gdzie jest kostka? Gdzie wylatuje?
Stąd wylatuje, ale się niszczy.
To trzeba jakoś te pole wyłączyć.
Dobra, otwiernij mi.
Musisz wyjść tu.
Otwiernij mnie tu.
Okej.
Tu mam przycisk na wyłączenie czasowe tego.
I co on robi? Ale czego?
Pola faplującego.
O, to mogę wejść.
No tam.
Dzień dobry.
Elo.
Elo, elo.
I tu są gele.
To ja muszę tego gela sobie tutaj tam.
Tylko jak je odpalić?
E, to jest ten. Nie masz tam nic? Tam?
No tu jest laser.
No to wejdź, po co ci portalem? Niepotrzebne ci.
A. Tylko jak wyjdziemy, nie wiem, ale gówno mi to.
<laughs>
Ja wiem, jak wyjdziemy.
O, wiem, to proste jest.
Banalne. Co to robi?
Co to robi?
Olek. No rzuć tam, odpal tam to jeszcze raz.
Aha. Już, już działa. Jak majonez.
Jeszcze.
Co?
No ale co to robi?
Żel. Z rażelem.
A. A to?
Drugim. A trzeba będzie się wybić.
A prawda, a prawda.
Kiedy?
E, nie wiem.
A widzisz, tutaj jest takie oto.
Falbanka.
No. I tutaj falbanka jakaś otwiera.
To trzeba falbankę. Tylko pytanie. Jak my się teraz z tym wystosujemy? A nie, wiem już.
E, co ty zrobiłeś?
No, biegnij.
Dobra.
Brawo, źle żeś zrobił.
Nie, dlaczego jestem tam, gdzie byłem?
Brawo.
Otwórz.
Bez sensu.
To po co to dali, to znaczy, że trzeba się gdzieś wybić. Na przykład tu gdzieś.
No tylko, że trzeba się tutaj domyślić, gdzie trzeba się wybić.
Ty, otwórz z powrotem. Albo nie, nie musisz.
O, patrz co tu jest.
Albo nie.
Patrz co tu jest. Tu.
Tuba.
Tu trzeba będzie zrobić tak, żeby to poszło.
A co jest z X-em? Kostkę trzeba.
Ale to jest od czego to? Od tamtego. A gdzie jest falbanka? Tu jest falbanka. Tylko ją nic nie otwiera.
Gdzieś poukrywane to wszystko jest.
No w dupę mnie
Świetna
Ej, daj mi tam
pocałujcie.
komora na dwa lata.
wejść.
Co, co?
Falbanka jest tu, falbanka jest tu.
No wiem, ale... Drzwi, drzwi nie otwierają.
Bo to tamtej trzeba coś zrobić. Albo się tam wybić jakoś.
Dobra, otwórz mi tu i daj mi tam wejść.
A po co to?
<clears throat>
Co, co mówisz?
Daj mi tam wejść. Idziemy tam jeszcze raz, no.
Okej.
Masz.
Teraz co to trzeba zrobić?
Tylko... A tam co jest?
Gdzie? O, ja już wiem, co trzeba zrobić. Biegnij. No, dzięki.
Tylko, że tam nie doskoczysz.
Więc ja już wiem, co trzeba zrobić. Odpal, idź tam, odpal. Yy...
A, tu trzeba srnąć.
No. Dobra.
Prawda to. Nie trafiłeś.
Trafiłem.
No i już, chodź tu.
O.
Yeah. Dobra, biegniemy.
Ło, ale przycisk ten ma funkcję.
Jej. Milimetry.
O.
Coś się odpaliło?
I tu jest przejście tutaj. A jak tam się mamy dostać?
Ale...
Je.
O, no tam się włączyło to przejście, co było zakryte.
Mhm.
O tu, no.
Niedobrze.
Coś ci włączył. A ja już mam przycisk, mam. Ej, lol.
Aha.
Spoko.
A ja wolę swoim portalem.
I teraz trzeba tam.
Patrz, mam tu magiczne przyciski.
Kółeczko.
<gasps> To jest od tego.
Hymn, a tu jak się wybić?
A kółko jest czego?
Eee, nie wiem. Nie pojawiło się, to nie trafiłeś. Jest, trafiłeś.
<laughs> Obejść system.
Tak?
No.
Trafiłeś? Dawaj.
<laughs> Lol. System obeszłem.
Nie no, to nie chodziło o to, żeby tak wspomnieć. <gasps> Wiem, o co chodzi, dobra.
Gdzie to pro... Co, wyścigi jakieś?
To jest jakiś przycisk.
Hmm. E, tak.
Pierwsza winda.
Gdzie ja jestem? Tutaj. Aha, czyli tutaj nikt nie poszedł, super. Wtedy.
Co tu trzeba?
I tutaj, o, tu jest kostka.
Zapierdolę.
Spadła.
Eee, zrobię test. Okej?
Jaki?
Okay? Zeskoczę tutaj w dół.
Ale to przecież to bez znaczenia. Bo patrz, laser tędy idzie.
Ale mogę iść? No, zobaczyć, co tam jest?
No, skacz. Skacz tam. Aha, spoko.
Dobrze wiedzieć.
No właśnie chciałem sprawdzić.
Nie, patrz, tu możesz portala walnąć.
Kostkę wziąć?
No.
Aha, gdzie ty jesteś?
O tutaj.
Lol.
Idź tędy, idź.
Moje. I to tutaj.
No tylko ciekawe, co dzięki temu zdziałasz.
Eee,
Nic, ale żeby było dla ozdoby.
mleko. Co to może robić, kurde?
A po co to?
Tubę trzeba uruchomić.
Pupcie da. Powiedziałeś pupcie da.
No.
W dupce ma.
Ej, patrz, praktycznie ta kostka nie dotyka tego. Spójrz.
No widzę.
Magia.
Logika.
Zjebałem.
A to coś włącz jakieś czasowe.
O tutaj.
A, i tu trzeba wlecieć.
Tylko że tam są lasery.
Włącz. Ale to trzeba na tubę. A no nic.
No to jak, co zrobić?
Tędy.
I co? Tu nie, tu spadł i się zabił.
<laughs> No.
Kółko, kółko, kółko. Gdzie jest kółko? Było kółko gdzieś.
Tu wszystko działa, bo to jest podłączone.
Prawda, prawda.
Lol.
Jestem tutaj znowu. No, jesteśmy.
Aha. To nie miało sensu. Nie wiem.
<clears throat>
<coughs> Jest tu kółko?
No i co?
Nie ma tu kółka. Chodź, chodź do mojego.
Nie.
Idziemy, wędrujemy jeszcze raz.
<laughs> Fajnie.
Chyba że nie chcesz.
Ale zapierdziela.
Jakby srakę miał.
A ta winda prowadzi tutaj. Mhm.
No.
Na górę. Znowu. Ale tym razem bez... <gasps> Wiem, po co to jest. Żeby walnąć tu.
A no, to teraz ja mogę zjechać windą.
Nie, trzeba z biegu wyskoczyć. Tylko ty musisz iść nacisnąć.
Tylko tam są lasery, najpierw trzeba wyłączyć te lasery.
Gdzie wyskoczyć?
Biegniesz, ale to mikser nie. Do tego portal jest.
No, no, no.
Ło, widziałeś to?
Było wlecieć, kurde, tak blisko.
E tutaj gdzie jest rozbiegnia, gdzie to mamy iść w końcu? Ej.
Weź, włącz, idź włączyć to.
A, dobra.
Patrz na to.
Tam przycisk musi nacisnąć.
Słyszysz?
A, to czekaj, prawie mi się udało.
Tylko z bardzo wolny miał rozpęd.
Nie, bo tam jest końcówka, nie jest z tego, z żylem. I zamknie się.
No, Paweł, jego logika.
Chodź.
Nie, bo myślałem, a może jeszcze mam czas.
Chodź, tu mam coś lepszego, chodź.
No naciśnij to tam. Naciśnij.
Klikoj.
Klik.
O.
No.
Cóż się stanęło?
O, jebłem ten. Tubek.
<laughs> Wiem, co trzeba zrobić. Jeszcze raz to zrób.
Po co?
A nie, nie trzeba.
No właśnie, tubek.
Później, bo tam będzie się lecieć, ale to później. To tubkę użyj. Nie.
Nie, to nie ma sensu.
Ma sens.
To leci, powodzenia.
Patrz.
Kostka tam jest? Jest tam kostka.
Wyłącz. Ale my i tak mamy już kostkę, więc to nie ma, nie miało sensu.
No właśnie.
Heh.
Ona jest tam na górze, zawisnęła. <laughs>
Zajebiście. No, kasuj to.
Dobrze, dobrze. Ale nie, nie mogę tego skasować. Bo ona zostanie tam.
Czekaj, to jest potrzebne?
Laser.
A jak my się tam mamy dostać? Przecież tam przejścia nie ma.
Później chyba się otworzy.
Jak?
Nie wiem.
No właśnie.
No chyba się otworzy tam gdzieś. I tutaj tubką będziecie musieli lecieć.
To jest zbyt trudne.
No.
Ale tubka w drugą stronę prowadzi. Więc...
Sto jeszcze dziesięć minut, więc myślcie szybko.
No, bo ja zaraz mam ten test w dupie.
Dobra, idziemy na inny.
Co, co?
Idziemy na inny.
<laughs> Tak?
Tak.
Czyli przerasta cię. To co wybierasz takie trudne?
Aha, to jest zbyt trudne. A to było najpopularniejsze, wybrałem. Najpopularniejsze z tego tygodnia.
Giń!
To, no i to widać, że jakiś geniusz zła to projektował.
Zaczekaj, wejdź na tą kostkę, a ty nią manewruj, okej?
Czy co?
Wejdę na nią, a ty nią manewruj. Weź się nie ruszaj.
Chyba się nie da. No.
No. I co?
Ach. E, ona jest... W T F. O, daj ją, daj ją, daj ją.
Nie wiem.
Patrz, pokażę ci coś. Jebło.
Jak wyrzutnia rakiet.
A czekaj, weź, żeby ją zgniotło.
Weź, ja chcę tam wejść.
<laughs>
Aha. No, otwórz.
Nie.
Nie mogę tam wejść. Nie mogę jej gdzieś tam zostawić.
Co?
Nie mogę jej tam zostawić.
No.
Bo lagi są.
O lol.
Zepsułem to. Au, kręcę się.
Czekaj, ja ci... O. Weź, wepchnij. Wepchnij. Nie, po prostu połóż. Połóż i... Nie, połóż. Połóż to. I pchaj. Będziesz pchał. Połóż to normalnie, najbliżej jak się da i pchaj to.
Aha, obróciło mnie.
<laughs> Lol.
O, patrz, patrz, blokuje.
Jest, działa.
<laughs> Jak w Garry's Modzie. Obejść system dwa.
Zaraz wejdź na nią, wejdź na nią. Ej, dało mi ją. Lol. Brawo.
Bo wyrzuciło je z prędkością światła. Tak, czyli to jest odcinek Plac Zabaw.
No.
Jak z tymi taretami, co ich rozwaliliśmy.
<laughs> No już, dawaj.
Dawaj, o, otwórz, otwórz, otwórz. Otwórz.
Ty otwórz.
Otwieraj. No otwieraj, no. Połóż tam kostkę na tym. Kostkę na tym połóż. Na tym. A, widzisz? I postaw portal na tym, jak się da. Sprawdź.
Nie da się.
Nie da się.
Jakie chamstwo.
Zablokowało cię?
Nie. A wiesz, co jest fajne?
Nie.
Może obracać się do trzysta sześćdziesiąt stopni.
Jak?
Magicznie. No, obróć, obróć to.
No.
No tak. O, o, teraz, teraz zostaw.
<laughs> Lol.
Aha, czemu? Zbagowała się. Zbagowała się. Ej, patrz, można przez nią przechodzić.
Widzę.
No.
<laughs> Zbagowaliśmy grę.
Prawie. Prawie wam się udało.
Prawie.
O, znowu mam bagę z kostką.
No, słyszałeś o gościach, co odnaleźli buga w T F-ie?
Jakiego? Tam nie ma bugów, myślisz?
Według mnie teraz, yy, według mnie laserem ten, tak jak w C S-ie kiedyś był taki ten, pamiętasz ruletka?
A, Kutes.
No, zielony ogóras. <laughs>
Ale chodzi mi o to, że w T F-ie znaleźli buga, że można było otwierać skrzynki.
Jak?
Za pomocą tej ka-, e, tego, daropulty, czy jak to się tam nazywa. Dostali
Jak to?
Skrzynki otwierać?
chyba tam... No.
Jak?
No nie wiem, ale znaleźli to, znaleźli to. Bo to było ich kilku. E, I dostali tam jakieś y, specjalne rzeczy od Gabena.
Aha.
Jak? Co?
A, bo mu powiedzieli.
No bo wysłali to, że właśnie za... no, wysłali mu tego buga. Znaczy mu.
Ale...
Aha.
Po prostu do Steama wysłali. Nie wiem, czy to Gaben na pewno, czy... Na pewno po prostu Steam, co nie? Ludzie ze Steama, z Wolf.
No ale jak ten, że jak się otwierało?
No nie wiem, to znaczy jak teraz nie otworzysz, co nie?
No oczywiste.
No to kiedyś dawno temu chyba było.
Ale dostali czapki warte kilkanaście buców.
Co?
Dostali czapki warte kilkanaście buców.
O ja ci.
I znajomi pokazują mi konto z profilem... Tego konto. Konto, które ma broń. Jedyną w całym T F-ie.
Że co?
Bo jest broń gejbenowska.
Jak to?
A, wyrzutnia rakiet i ten.
A.
No. To jest jedyna taka w T F-ie.
No i co?
No. Pokazują mi je.
To on to ma?
Nie! Ale tak się jak... Yy...
Dobra, dobra, już kończyć może, co? Bo się coś ten...
Nie, dobra, to ja pozdrawiam Skara, Shadow Corps, Let Holt, tego Ka- Kacpra, no.
Kogo?
Za eks-przyjaciela, który mnie już nie lubi.
Niby to ogląda.
Ech, nie wiem, może.
<laughs> Cud by był. Dobra, ale...
Znaczy nie wiem, może, może.
Dobra, to nie ma sensu, więc z tego to miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybuj, szapkę w górę, dobre komentarze.
Łapkation, fapkation.
Komentarze, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z Teto Gry i Girency, tam czasie z wami żegnam.
Ja też się z wami żegnam, cześć!
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
No, więc nara.
Cześć.